Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z New Super Luigi U na Nintendo Wii U oczywiście. Przechodzimy oczywiście do kolejnego pierwszego levelka w tym świecie, Frozen Fuzzies, Fryzis, jakoś tak to się tam zwało. Więc dobra, ciśniemy. Okej, mamy pierwszy... O, fajnie, jeszcze jest jedno życie przez przypadek, ale na pewno się przyda. Mamy strój pingwina, może być ciekawie, czekajcie, jakbym to wszystko pozamrażał, może się uda po nich prześliznąć. Pięknie, ekstra. Dobra, wiecie co, zdobędę jeszcze tą monetę, tylko szybko, bo on zaraz tutaj się roztopi. A kurczę, no i straciłem mój strój pingwina. O, ale jest zamiennik, <laughs> haha, dobrze, bardzo dobrze. Bardzo fajny level. I naprawdę przydatne właśnie są tutaj umiejętności z tym zamrażaniem. Albo strój pingwina, albo ten kwiatek też by był tutaj dobry. Pingwin jest jeszcze o tyle dobry, że można się na nim fajnie ślizgać, ale to też nie we wszystkich miejscach. Ale słuchajcie, mamy pierwszy levelek, najważniejsze, że zaliczone 32 sekundy zostały, czyli 60 parę sekund, 60 chyba 8 sekund zajęło zrobienie go. A jeden chyba z dłuższych leveli. <laughs> I tak, jeszcze przed zamkiem, przed mini-bossem, Kamek w tym zamku będzie tam siedział. Przed mini-bossem jeszcze dwie rundki nas tutaj czekają. Więc zobaczymy jak to... O, moneta. Złapię ją czy nie? Pięknie, złapałem. Co tu jest? Nic nie ma. <laughs> Nie chcą nam nic dać. O kurczę, dawaj, dawaj, dawaj. Pięknie, udało się. Okej, wiecie co? Sprawdzę, czy na górze nie ma monety. A chyba nie. O, jest. <laughs> Czyli spadła gdzieś tam jeszcze z wyższej półki. No dobra, monetę mamy. Drugą już nawet, wow. No zobaczymy, czy zdobędę wszystkie, czy nie. Spróbujemy zebrać, wiecie co, wszystkie te niebieskie gwiazdy, niebieskie monety tutaj. Nie, już ominąłem, <laughs> już ominąłem. Tam jest moneta. O, rura. Ale to jest jakieś wyjście, tutaj nie można właśnie wejść.
No dobrze, kochani. Możemy oczywiście już zajść do zamku, ale ja tego jeszcze nie zrobię, ponieważ widzicie, że tutaj jest jeszcze jeden levelek. Wiem, że i tak wszystkich nie robię levelków, bo niektóre są poukrywane. No ale te, które mogę robić, to staram się je robić. Wigglerki. Dobra, po nich będziemy mogli skakać. Czołczoły także widzę. I one są do takich pałąków przywiązane, wiecie co? I można właśnie ich uwolnić z tych pałąków poprzez wciśnięcie ich po prostu. Wtedy tak jakbyśmy spuszczali ich ze smyczy. Ja na razie tego nie będę tu robił. O, niech to szlak, ale żem trafił. Nie będę tego robił. Co tu jest? Gwiazdka. A, dobra. O to przy okazji wam pokażę, o co tu chodzi, bo akurat Czoł-Czoł będzie tutaj dobry. Tylko nie wiem, czy mi się to uda. Zrobimy tak. O właśnie, o to mi chodziło, zobaczcie. Przy okazji jeszcze facjata Luigiego tam jest. Ekstra, to się na pewno tutaj przyda do speedruna. I biegniemy, biegniemy do samej mety. Patrzcie, ile żyć natrzaskałem. <laughs> Za wszystkie te domki, do których nie wszedłem, wiecie, z tych mushroom domków. Gdzie są te bonusy takie. To teraz natrzaskaliśmy, nie wiem, z 5 co najmniej żyć, jak nie więcej. No i mamy przed nami zamek. Boss nie jest tutaj trudny, aby tylko do niego dotrzeć. Pierwsza monetka, fajnie. Pierwsza monetka, czy tutaj coś jest? Nie sądzę. Nie, nie ma. Nie ma nic. Trzeba uważać, wiecie co, żeby nas nie zgniotły przypadkiem. O! Jeszcze jakieś sekretne wejście było tam. O, fajnie. Mamy lodowego kwiatka, przyda się. Mam nadzieję, że przetrwam z nim. Ojejku, dobra. Coś za coś. <laughs> Spadaj. Idziemy stąd. Okej, jest zamiennik. Zobaczymy, czy długo wytrzymam z tym kwiatkiem. Okej, jesteśmy już prawie, wiecie co, chyba przy wyjściu. Tak mi się zdaje przynajmniej.
Tak, i mamy bossa. Oczywiście Kamek, wiecie, jak wszyscy wiecie, jaką stosuje tutaj technikę walki z nami. Mówię, nie jest trudnym bossem, nie jest trudnym bossem. Zresztą praktycznie z wszystkimi bossami, wszystkich bossów musimy i tak pokonać w ten sam sposób. Prawie wszystkich, sorki. Czyli po prostu stąpnięcie im na głowę. Dobra, raz już mamy. Raz już mamy. Jest drugi, fajnie. I jeszcze tylko raz, jeszcze tylko raz. Czekamy na bloczki. O właśnie, fajnie. Teraz gdzieś poczekać wyżej. O, ekstra. Fajnie się napatoczył. Akurat pod nasze nogi. No i mamy mini bossa za nami. Nie wiem, czy tutaj jest dwóch, tak jak w poprzednim świecie. Już nie pamiętam. Ale jednego mamy z głowy. <clears throat> Dom duchów przed nami. No zobaczymy. Ale tak jak mówiłem już chyba wcześniej w którymś tam odcinku, że one już nie są takie skomplikowane, te domy duchów, jak w przypadku New Super Mario Bros. U. Z tego względu, że tutaj też czas nas ogranicza. I praktycznie idziemy przed siebie i tyle. No ale to nie zmienia faktu, że mogą być jakieś poukrywane wejścia, które ja mogę tam gdzieś minąć. Dobra, już widzicie, straciłem niestety. <laughs> O, dawaj, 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 pięknie. Straciłem moją moc, ale odzyskałem tutaj grzybka. Nie lubię tych kostek. Wow, wow, uciekaj. Ojejku, tak to nie miało wyglądać. Są drzwi jakieś. Jest wyjście. Ha, jest wyjście. No i dobra, słuchajcie, bardzo szybki levelek. Bardzo szybki levelek. Zaraz zobaczymy, ile tam zostało jeszcze do końca. O, co to jest? Słuchajcie, skrót jakiś. Skrót do samego zamku. O kurczę, dobra, to nie, zrobimy inaczej. Ja przejdę sobie go jeszcze raz, wiecie co, bo nie będę tutaj chodził na skróty. Chcę te wszystkie levelki, jakie jestem w stanie pokazać, to pokażę. Przejdziemy jeszcze raz. Gdzieś tu musi być jakieś inne wyjście, wiecie co?
Zobaczymy gdzie. Jest żołędź. Jest żołędź. Może się przydać, wiecie co? Dobra, tu jest, wiecie co, druga taka jakby belka. Znaczy taki obiekt. <laughs> I tu chyba nie byłem. Tu mi się zdaje, że jestem troszeczkę dalej. Chyba tak. Tak, i tu są jakieś inne wejścia, inne drzwi. Zaraz zobaczę, czy czasem, czy nie prowadzą. Tak, prowadzą do wyjścia, więc na pewno... Na pewno to jest te drugie przejście, te takie, które prowadzi do pozostałych leveli. Tak jest, słuchajcie, tak jest. Tutaj zostały nam jeszcze 3 levelki, no i oczywiście zamek. Zaraz sobie to przejdziemy. Okej. Idziemy pierwszą dróżką, zobaczymy gdzie. A, i trafiliśmy na Freeziego. <laughs> Trzeba będzie ich tutaj rozwalić. Poczekamy. Ojejku, co ja żem odwalił teraz. Stracić taki itemek. No nic. Dobra, teraz trzeba się troszeczkę pomścić <laughs> i porozwalać te Freezy. Ojejku, dla takiego małego grzybka. Powiem, te małe grzybki to tam staram się ich nie używać. Wiem, że są tam takie małe rurki, w których możemy przejść właśnie dzięki temu grzybkowi, ale jesteśmy tak podatni wtedy na ataki. Kurczę, tam na górę nie przejdę, <laughs> bo nie są odblokowane ścieżki. Będę musiał znaleźć jakieś inne drogi do tych levelków. <clears throat> Zobaczmy. No tutaj na drugiego Freeziego trafię. Poczekamy znowu. Dawaj, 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 dawaj. Okej, mam cię. I fajnie. Co tym razem? No, i to już jest lepszy przedmiot. To już jest lepszy przedmiot. Kurczę, mogłem iść... Ale żebym zrobił teraz. Mogłem, wiecie co? Iść do tego levelka. No ale dobra. <laughs> No, nawet nie spojrzałem na drogę. Dobra, zrobimy sobie ten levelek i przejdziemy później tamten kolejny.
Chmurki są, widzę. O, Yoshi, fajnie. Może się kolego przydać tutaj. O, fajnie, bumerangi mogę łapać. Mogę chyba nawet wyrzucać, bo... Ojejku, dawaj, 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 nie strać go. No, co jest? Nie złapię tej monety? Nie wiem, wydawało mi się, że Yoshi może wszystko zjeść. Chociaż ja też może nie złapałem tego, wiecie. Wow, ile gumbasów. <laughs> Ojejku. Ale żem odwalił teraz. No nic, dobra. Życie, które i tak <laughs> niestety, ale straciłem. O, fajnie. Ostatnia moneta. <laughs> Chociaż dobre i to. Dobra, zostały nam jeszcze dwa levele, no i oczywiście zamek. I będziemy kończyć ten odcinek, ten świat oczywiście. Przedostatni świat. Tak, i tam nie przejdę oczywiście, będę musiał znowu tutaj po tych tęczach chodzić. Którędy to tam dojść? Chyba od góry, wiecie co? Tak jest, dobra. No to lecimy, nie? O kurczę, o, to są te latające. Rzeczywiście. W sumie tak się nawet nazywała ta rundka. One są takie jakby naprowadzające troszeczkę, wiecie co? Lecą za nami. Coś jak te ryby takie niebieskie. O właśnie, zawracają i próbują nas tutaj za wszelką cenę zgładzić. <laughs> Nie możemy na to pozwolić. Wow, o. Dobra, jak najszybciej to wiecie co, przeskoczyć, bo tu się naprawdę robi strasznie ciasno. No, jeszcze była moneta nad samą flagą. O, dostaniemy jakiś prezent. No nie, znowu ten mały. Okej, słuchajcie. Słuchajcie, mamy oczywiście jeszcze jeden levelek przed nami, no i zamek. Użyję sobie, wiecie co, tego. Three-headed Snake Block. Aha, to będzie z tymi. Czyli tutaj się nie mogę pospieszyć, po prostu muszę <laughs> cały czas iść za tym zielonym. Tymi zielonymi kostkami.
Te chmurki chyba nam nic nie robią, oprócz tego, że powstaje taka mgła i nic nie widzimy, ale chyba nas nie mogą... Ajejku, dobra. Chyba nie mogą nam nic zrobić, tak mi się zdaje. Rozwalić je można, też przez skakanie na nie. No, dawaj, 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 dawaj. No, bo bym nie zdążył. I chyba koniec. Tak jest, koniec.
Made it!
No dobrze, kochani, został jeszcze tylko zamek i kończymy sobie ten świat. I kończymy sobie ten świat. Kurczę, jakie duże te <laughs> ściany. Będą nas chyba spychać, wiecie co? Dawaj, dawaj do góry. Okej, ja biegnę szybko, bo zaraz to będzie się cofać. Żeby mnie to nie zgniotło, bo tu jest kolejna. Aha, i do tej strony, do tego momentu dochodzi tamta druga ściana, więc mogę się tu schować na chwilkę. I teraz szybko biegniemy. O nie, <laughs> goni mnie, goni mnie. Ale chyba się udało, tak jest. Dobra, <laughs> doszliśmy do bossa. Mamy na dodatek jeszcze strzelanie lodowe, więc na pewno nam pomoże to troszeczkę. Nie wiem, czy to czasem nie będzie ten świrek taki, który po suficie chodził. Sądząc po statku, to chyba on. Nie, sorki, to nie on. <laughs> To nie on. Ten chyba robił klony. Tak, klony on robił. Wow, nie za dużo tego troszeczkę? O, nie wierzę, nie wierzę, że już straciłem wszystkie te moje itemki. Ale pięknie, okej. Spróbuję go, wiecie co, przy samym już wyskakiwaniu z tej skorupy dobić, żeby on tam nic nie świrował. O, właśnie, w ten sposób. No i fajnie, słuchajcie, mamy kolejnego bossa za nami. Świat numer 7 zaliczony. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć!